Dzień dobry. Dziś chciałem y, przedstawić temat Sejmu Wielkiego i Konstytucji trzeciego maja. Sejm Wielki obradował w latach tysiąc siedemset osiemdziesiąt osiem do tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt dwa. I tu na wstępie musimy się zastanowić nad sytuacją w Rzeczypospolitej w drugiej połowie osiemnastego wieku. Jak pamiętacie, Polska już od połowy siedemnastego wieku, to znaczy od czasu potopu szwedzkiego, niejako popada w pewien kryzys. I ten kryzys udaje się jak gdyby pod koniec wieku siedemnastego opanować, natomiast on de facto trwa. Na początku wieku osiemnastego Polska częściowo tutaj z inicjatywy Augusta drugiego staje się areną wojny północnej, Wielkiej Wojny Północnej i już wtedy, pod koniec tej wojny, bardzo mocno ingeruje w sprawy polskie Rosja, aczkolwiek Polska jeszcze nie jest na tyle słaba, żeby całkowicie podporządkować się Rosji. August drugi po zakończeniu wojny robi wiele, żeby tutaj się uniezależnić. Oczywiście dynastia Wettinów jest różnie oceniana. Ostatnio ocena panowania Wettinów jest nieco łagodniejsza. Jego syn August trzeci popada w pewne uzależnienie oczywiście od Rosji, ale też jak gdyby tutaj Polska nie jest całkowicie jeszcze tak uzależniona, chociaż popada w coraz większe uzależnienie od właśnie polityki rosyjskiej. I tu trzeba podkreślić, że jednak August drugi jakiś pewien spokój dla Polski uzyskał i też nastąpił pewien rozkwit gospodarczy. Sasi zawsze chcieli urealnić tą Unię z Polską, chcieli, prawda, mieć jakieś połączenie lądowe, żeby zwiększyć kontakt, zwiększyć handel, ale to się nie udawało, szczególnie bardzo źle na, na to patrzyły Prusy, z którymi Saksonia rywalizowała na terenie Niemiec. I już w czasach saskich daje się zauważyć pewne stronnictwa, prawda, Potockich, familie. Familia chciała oprzeć się na Rosji i wywalczyć pewne reformy ustrojowe, państwowe.
No i jak wiemy, po śmierci Augusta trzeciego w tysiąc siedemset sześćdziesiątym trzecim roku tron obejmuje Stanisław August Poniatowski dzięki poparciu Rosji. I wtedy za jego panowania <clears throat> Rzeczpospolita popada już w daleko idący protektorat rosyjski. Zostają ustanowione tak zwane rządy ambasadorsko-królewskie, to znaczy, że współrządzącym z królem jest ambasador Rosji. Sejmy są systematycznie zrywane od dziesiątek lat za panowania Sasów i za późniejszego panowania. Sejm w latach czterdziestych osiemnastego wieku tutaj pewne rzeczy jak gdyby uchwalił, ale też on był blokowany przez Rosję i przez ingerencję innych mocarstw. Tu trzeba podkreślić, że w wieku osiemnastym przede wszystkim ingerowała Rosja, ale również Prusy, również częściowo Austria i również częściowo Francja. Wszystkie te kraje miały swoich stronników opłacanych, nawet i agentów w Sejmie, w różnych instytucjach. I one chciały, żeby, prawda, w Polsce ten chaos się utrzymywał, żeby magnateria była rozdarta pomiędzy różne stronnictwa i żeby po prostu ich wpływy tych państw, mocarstw europejskich, w tym krajów ościennych, wzrastały w Rzeczypospolitej. I wtedy właśnie polska magnateria i polska szlachta doszły do, do takich błędnych wniosków na dłuższą metę, że słabość Rzeczypospolitej jest gwarancją jak gdyby jej istnienia. Dlatego, że żaden z krajów tu, tutaj nie ma zbyt jakichś przeważających wpływów, a jeśli ma, to blokują go inne kraje i w ten sposób Polska może trwać. No, okazało się, że jest to mniemanie niesłuszne. No ale my zajmiemy się dzisiaj właśnie okresem lat tysiąc siedemset osiemdziesiąt osiem do tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt dwa. Zaistniała wtedy nowa sytuacja w Europie, to znaczy jak gdyby sojusz rosyjsko-pruski zaczął przeżywać pewien kryzys. Wstępem do tego kryzysu było to, że w tysiąc siedemset osiemdziesiątym czwartym roku Rosja zajęła Krym, czyli tutaj Morze Czarne, prawda, a dalej można się przesunąć w kierunku yy, cieśnin czarnomorskich. Tutaj Rosja miała określone plany ekspansji w kierunku właśnie Turcji i Morza Czarnego. Dalsze plany i to zaniepokoiło między innymi Prusy.
Dlatego właśnie Prusy tutaj szukały poparcia innych państw i też, mimo że tutaj Polska jak gdyby nie była na początku i uważana za ich sojusznika, to Prusy były gotowe na pewne tutaj, prawda, jakieś inne rozwiązania niż tylko sojusz z Rosją. Natomiast król Stanisław August Poniatowski, który był stronnikiem Rosji, wiedział o tym, że wojna z Rosją wybuchnie. W roku tysiąc siedemset osiemdziesiątym siódmym spotkał się z carycą Katarzyną drugą w Kaniowie i tam chciał ustalić z nią powiększenie wojska polskiego do dwudziestu tysięcy żołnierzy, ale tych dwudziestu tysięcy żołnierzy, które miały być wysłane za granicę i miały walczyć u boku Rosji przeciwko Turcji. Caryca zgodziła się na jedynie dwanaście tysięcy żołnierzy, a ponadto nie zgodziła się na jakiekolwiek reprezentowanie Polski u boku Rosji w rozmowach pokojowych z Turcją. W przyszłości, kiedy ta wojna byłaby wygrana przez Rosję, przez Rosję, prawda? Tak samo zabiegi tutaj stronnictw politycznych w stosunku do Rosji, do jej poparcia i jakichś reform też nie przynosiły żadnych efektów. To zrodziło rozłam w polskiej tutaj magnaterii, w różnych, w różnych stronnictwach politycznych. Zaczęto Rosję postrze- postrzegać bardziej jako tego uciskającego kraj, tego, który ym, nie pozwala na jakieś da, da, większe reformy, prawda? Że to nie jest przyjaciółka ten kraj, tylko jednak jest to kraj, który trzyma ten protektorat. Styl rządów rosyjskich był inny niż to było w tradycjach staropolskich, gdzie, gdzie było poszanowanie pewnej wolności, pewnej swobody, być może nawet aż do przesady, ale jednak. Natomiast ambasadorowie rosyjscy taki twardy styl rządów reprezentowali, taki jak, jaki był właściwie w Carstwie Rosyjskim za Katarzyny drugiej i później. No i to budziło nieporozumienia i to budziło coraz mocniejszy konflikt. No i część magnatów, bo to głównie oni mieli duży wpływ na politykę, byli ludźmi najlepiej wykształconymi, zamożnymi, znającymi realia europejskie, zaczęło się rozglądać za innym poparciem poprzez swoje kontakty między innymi krajowe i zagraniczne. I tutaj między innymi tacy magnaci jak Ignacy Potocki, Karol Radziwiłł szukali poparcia wśród dworów niemieckich, czyli w Wiedniu i Berlinie.
No i tutaj Prusy jak gdyby zrozumiały, że mogą liczyć na ten sojusz. W międzyczasie w tysiąc siedemset osiemdziesiątym siódmym roku Turcja wypowiedziała wojnę Rosji i w tym samym roku właśnie dochodzi do tej wojny rosyjsko-tureckiej. Prusy są tutaj do Rosji nastawione niechętnie. Natomiast w tysiąc siedemset osiemdziesiątym ósmym roku właśnie zostaje zwołany Sejm Czteroletni, później zwany Wielki. I on wprowadza jako jedną z pierwszych uchwał dwudziestego października tysiąc siedemset osiemdziesiątego ósmego roku aukcję wojska. Aukcję, czyli powiększenie wojska, wystawienie wojska. I według pierwotnej uchwały wojsko miało liczyć sto tysięcy. Miało to być stałego wojska sto tysięcy w Rzeczypospolitej, ponieważ wcześniej w Koronie, czyli w polskiej części Rzeczypospolitej, te, tego wojska było kilkanaście tysięcy maksymalnie, natomiast na Litwie kilka tysięcy. No więc to była liczba, która w żaden sposób nie mogła rywalizować z tymi mocarstwami ościennymi, które miały armię ba- bardzo liczne już wtedy, liczące dwieście tysięcy czy nawet więcej, prawda? I mm, należało właśnie ustanowić armię, która mogłaby nawiązać realną tutaj w razie konieczności walkę z którymś z mocarstw. Tutaj Prusy były bardzo zmilitaryzowanym państwem, one miały tam sto parędziesiąt tysięcy stałej armii, ale mogła wzrosnąć. Austria dwieście tysięcy, Rosja też miała liczną armię, więc tu trzeba było właśnie wzmocnienia militarnego Rzeczypospolitej na pierwszym miejscu. Zdawano sobie z tego sprawę, no i uchwalono tą ustawę. Drugą uchwałą było ustanowienie podatków na armię i to było, była tak zwana ustawa dziesiątego grosza z dóbr szlacheckich, czyli dziesięć procent z dóbr szlacheckich, czy tam zysków miało iść na, na tą właśnie aukcję wojska, na powiększenie wojska i dwadzieścia procent z dóbr duchownych. Jeśli były na przykład jakieś majątki magnaterii duchownej, czy prawda, magnaterii tej, tej szlacheckiej, czy, czy szlachty średniej, powiedzmy, jakichś posesjonatów, to one miały właśnie iść na tą armię. Ale jak się okazało, te podatki nie były te, na tyle wystarczające, żeby uzbroić ówcześnie stutysięczną armię, no i później zmniejszono tą aukcję do sześćdziesięciu pięciu tysięcy, ale to i tak był duży postęp w porównaniu do tego, co było wcześniej.
Następnie w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym roku, po dłuższych negocjacjach, doszedł do skutku sojusz z Prusami. I tu nastąpiło już oficjalne i wyraźne zerwanie protektoratu rosyjskiego. Rosja toczyła wtedy już dość mocno, prawda, w takim stadium zaawansowanym wojnę z Turcją. Dodatkowo jeszcze napięte były stosunki ze Szwecją. Ostatecznie Szwecja też zaatakowała w przygranicznych rejonach Rosję i Rosja musiała jak gdyby tutaj wycofać się z tego protektoratu. Co więcej, nakazano Rosji usunąć magazyny wojskowe z terytorium Ukrainy, które zaopatrywały wojska rosyjskie. Było to dla Rosji dotkliwe, no ale Rosja postanowiła nie, nie mieć jeszcze przeciwko sobie Polski i wycofała te wojska z Ukrainy. Natomiast Prusy zawarły sojusz właśnie z Turcją i z Polską przeciwko Austrii i Rosji, dlatego że z Austrią też stosunki były napięte i Austria przyłączyła się w pewnym momencie do Rosji, żeby toczyć wojnę właśnie przeciwko Turcji. Znaczy już wcześniej też to toczyła zwycięską wojnę z Turcją, to zachęciło między innymi Rosję do, do, do agresywnych wystąpień przeciwko Turcji. I tutaj właśnie zarysował się ten sojusz. Była to sytuacja dość korzystna w tamtym czasie dla Polski, dlatego że Polska jak gdyby na pewien czas odzyskała suwerenność. Właśnie na okres obrad Sejmu Wielkiego. No i tutaj Sejm właśnie wprowadzał różne reformy, uchwały dotyczące właśnie mieszczaństwa. Najważniejsza właśnie tutaj początkowa uchwała to była aukcja wojska, czyli powiększenie wojsk, ale najważniejszą uchwałą było ustanowienie trzeciego maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku Konstytucji trzeciego maja. Była to jedna z najnowocześniejszych konstytucji w Europie i na świecie, plasująca się w ogóle w czołówce takich rozwiązań prawnych właśnie ówczesnego cywilizowanego świata. No i tutaj ona wprowadzała to, że tron jest dziedziczny, że władzę ustawodawczą wykonuje Sejm i Senat. Natomiast władza wykonawcza, czyli jak gdyby taki rząd, to, był, to była Straż Praw, na czele której stał król. I jego rola jak gdyby była podobna do tej roli, jaką pełnił prezydent Stanów Zjednoczonych, że jednocześnie był szefem rządu i głową państwa. Więc władza królewska wcale nie słabła w myśl konstytucji. Zniesiono też liberum veto.
To są takie podstawowe reformy, natomiast ich było dużo więcej, ale te najważniejsze właśnie trzeba zapamiętać. Ogólnie było to, była to reforma, która była niezwykle nowoczesna i, i faktycznie mogła Polskę wzmocnić. Tutaj jeszcze tylko dodam, że Korona i Litwa stawały się de facto jednym państwem. Nie było takiej odrębności jak wcześniej. Tylko jakieś tam niektóre rzeczy mało ważne zostały, powiedzmy, w pewnej odrębności. Natomiast oficjalnie już było to państwo jednolite, nie było tego podziału tak jak wcześniej na Koronę i Litwę, tylko to już miała być jedna Rzeczpospolita. Ale tak jak mówię, to, to są te najważniejsze reformy. Natomiast na to wszystko miała właśnie sytuacja europejska wpływ. No i w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym drugim roku Austria, z którą właśnie miała być wojna pomiędzy Polską, ewentualnie w sojuszu z Prusami i samymi Prusami, następca Józefa drugiego, który zmarł wcześniej, cesarz Leopold drugi, postanowił za wszelką cenę wycofać się z wojny z Turcją, bez żadnych nabytków terytorialnych, i wycofać się z wojny z Prusami i Polską. Dlatego, że bardzo się tego obawiał. Uważał, że za wszelką cenę musi uratować pokój, mimo ewentualnego poparcia Rosji. No i tutaj Prusy, dla Prus się sytuacja całkowicie zmieniła <clears throat> i one, jak, i one wróciły do, postanowiły wrócić mimo popsutych stosunków do sojuszu z Rosją. A to oznaczało, że na tym ucierpi Polska. Zresztą Prusy nie były w stosunku do Polski od początku takie całkiem szczere. Patrzyły, gdzie mogłyby uzyskać jakieś nabytki terytorialne. Do Polski zresztą cały czas jakieś tutaj roszczenia miały. Zdawały sobie sprawę, żeby one mogły się rozwijać, to w ich koncepcji, żeby zachować pozycję mocarstwa europejskiego, musiały się powiększać, dlatego że nie, nie było to państwo duże terytorialnie. Wcześniej zagarnęło w latach czterdziestych i w ciągu wojny siedmioletniej tak zwanej w osiemnastym wieku tereny Śląska Austriackiego, z czego Austria też była niezadowolona. I y, musiało się rozwijać, ale bardzo tutaj okiem takim, y, powiedzmy, pazernym wręcz, czy takim, prawda, mieli ochotę bardzo na te, na te tereny polskie, szczególnie tutaj te tereny, porty nadmorskie, prawda, Gdańsk między innymi, czy to, czy, czy miasta blisko morza położone, Toruń, a nawet i Wielkopolskę, więc zdawali sobie sprawę, że tutaj te tereny muszą zagarnąć, żeby być tym takim mocarstwem jak gdyby w pełni. Pamiętajmy, że wtedy Prusy były odrębnym państwem, Niemcy były podzielone na wiele państw i ta rywalizacja o prymat między Prusami, Austrią, a jeszcze wtedy innymi państwami na terenie Rzeszy Niemieckiej, między innymi Saksonią, trwała. No i wówczas stronnictwo hetmańskie w Rzeczypospolitej, które nie popierało tego stronnictwa patriotycznego, które przeprowadzało reformy, które było wrogie wobec postępków wcześniejszych i postępowania Rosji, które to stronnictwo patriotyczne poparł właśnie sam król Stanisław August Poniatowski. To wspomniane przeze mnie stronnictwo hetmańskie uważało za swojego sojusznika Rosję. Uznało reformy Sejmu Wielkiego za naruszające prawa i złotą wolność szlachecką. Uważało, że ten ustrój wcześniejszy był gwarantem tutaj jakiejś stabilności wewnętrznej Polski i zewnętrznej. No i grupa magnatów, konkretnie Seweryn Rzewuski, Szczęsny Potocki i Ksawery Branicki, to byli przywódcy. Oczywiście opłacili też iluś tam innych, w jakiejś liczbie szlachtę. To była mniejszość, ale ona zawiązała konfederację w Targowicy. <clears throat> Przypomnę, że konfederacja to była legalna forma oporu wobec króla i zwróciła się na wiosnę tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego drugiego roku o pomoc do Rosji, do carycy Katarzyny drugiej. I z czasem Rosja udzieliła poparcia yy, Targowiczanom i przedstawiła dwudziestego drugiego lipca ultimatum yy, Polsce, ale oczywiście wcześniej yy, wybuchła wojna w obronie konstytucji w maju tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego drugiego roku. Rzeczpospolita dysponowała wówczas dwiema armiami. Jedną armią na Ukrainie dowodził bratanek króla książę Józef Poniatowski, natomiast drugą armią na północy książę Ludwik Wirtemberski, który okazał się zdrajcą i ta armia nie odegrała większej tutaj roli. Przez jego zdradę on paraliżował działania przeciwko Rosji. Natomiast Józef Poniatowski, już wtedy Józef Poniatowski, właśnie inni dowódcy włączyli się w tą wojnę. No i tutaj warto odnotować, że było przez nich odniesione zwycięstwo pod Zieleńcami, ale to nie była bitwa, która mogłaby przesądzić losy kampanii. Była też bitwa pod Dubienką, która zakończyła się remisem. Ponieważ armia rosyjska była zaprawiona w bojach liczniejsza, Rosja wystawiła przeciwko Polsce ponad stutysięczną armię, natomiast Polska zdołała zmobilizować armię pięćdziesięcioparotysięczną. Też była to armia niedoświadczona, brakowało dowódców wyższego szczebla na tak wielką kampanię. No i, i de facto ta kampania była tutaj na wschodzie przegrana, chociaż istniała jeszcze możliwość oparcia się o linię Wisły i, i walki na przedpolach Warszawy. Natomiast, tak jak powiedziałem, dwudziestego drugiego lipca tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego drugiego roku Rosja wystosowała ultimatum i król Stanisław August Poniatowski przestraszył się tego. Nie zresztą nie tylko on, również współpracujący z nim Kołłątaj, Hugo Kołłątaj, i y, przystąpił do Konfederacji Targowickiej. Wydawało mu się, że w ten sposób uratuje resztki suwerenności Polski, że być może Polska dalej będzie istnieć. No i później władzę oficjalnie przejęła, przejęła tak zwana generalność targowicka, czyli ci przywódcy tej Konfederacji Targowickiej, ci wspomniani tutaj właśnie Branicki, Potocki i Rzewuski, ci magnaci, którzy, prawda, tutaj pokładali swoje nadzieje na powrót tych wszystkich złotych wolności i, i tego ustroju wcześniejszego. I tutaj jak gdyby no, no w pełni oficjalnie na początku caryca Katarzyna druga y, chciała, zagwarantowała im powrót do tych właśnie tego ustroju sprzed czasów konstytucji. Y, Tutaj właśnie ci konfederaci też w liście do carycy, do, do, gdy zostali przyjęci u władz rosyjskich, podkreślali, że konstytucja ma charakter wywrotowy, porównywali ją do, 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 do rewolucyjnej Francji, prawda? Mówili, że tutaj podważa podstawy ustroju Rzeczypospolitej.
No i tutaj zapanowały półroczne rządy generalności targowickiej w Warszawie. No, zwolennicy tutaj reform musieli uciekać, uciekli głównie do Saksonii. No ale yy, to wszystko się tak nie skończyło. Yy, Prusy mocno naciskały Rosję w sprawie rozbioru. Austria była zajęta wojną z Francją, rewolucyjną wówczas. I Prusy z Rosją dokonały rozbioru. Podpisały tajny traktat dwudziestego trzeciego stycznia tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego trzeciego roku, wzorowany już na wcześniejszym traktacie rozbiorowym, i yy, dokonały drugiego rozbioru Polski. Był to rozbiór bardzo dotkliwy, ponieważ Polska traciła większość swoich ziem. O ile po pierwszym rozbiorze Polski była jeszcze możliwość zachowania dużego dosyć państwa i reform, i żeby ono się odrodziło, żeby zaistniało, to po tym drugim rozbiorze takiej możliwości nie było. Była możliwość tego, żeby trwało państwo kadłubowe, w sumie niewielkie w porównaniu do poprzedniej Rzeczypospolitej, w formie szczątkowej, uzależnione całkowicie od woli Rosji. Stanisław August Poniatowski jak gdyby, znaczy on uważał, że może to, można to kontynuować, żeby nazwa Polski była, żeby było takie państewko. Natomiast większość yy, yy, opinii publicznej polskiej, szlachty nie chciała o tym słyszeć i zaczęto przygotowania do powstania ogólnonarodowego. Nawet sami yy, targowiczanie, czyli ci, ci, którzy zwrócili się do Rosji, uznali to za zdradę tutaj Katarzyny drugiej i początkowo ogłosili mobilizację, doszło do jakichś tam potyczek z kawalerią pruską, natomiast pod presją Rosji wyjechali za granicę, udali się na emigrację. No i drugi rozbiór Polski, tak jak mówię, w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym trzecim roku dokonał się. Natomiast w kraju podjęto przygotowania wewnętrzne i międzynarodowe do powstania przeciwko Rosji i, w, i zaborcom, prawda, czyli przeciwko Prusom i Rosji. Dziękuję.